Hej, cześć i czołem, z tej strony Kalisia Game. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pewnie odblokujemy Dolinę Złotych Wzgórz. Tak, jej. Jestem tutaj, ponieważ ostatnio tutaj sobie biegałam i próbowałam znaleźć klubowiczów. Niestety jeszcze mnie opuściła, głupia! Też jestem znowu sama, kurde no. Dobra, weźmiemy podróż, będzie szybciej. Poczekajcie, muszę coś sprawdzić w telefonie. O której godzinie? W niedzielę. O 13, równej 13. To mamy mało czasu na nagrywanie. No powiem wam, co ja tutaj robię, ponieważ zegarek sobie ustawiłam na piątek, matko, co ja gadam, na poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek i sobotę i niedzielę do rozciągania się na szpagat. Tak właśnie. Trochę to dziwne, że budziki w ogóle ustawiłam, ale chcę ćwiczyć 3,5 godziny dziennie. Mam nadzieję, że nauczę się tak... Dobra, nie nauczę się tak tydzień, tak miesiąc mi to zajmie, ale się uda. Mam nadzieję. Taka dziewczyna w ogóle, jak szukałam jakichś ćwiczeń do szpagatu, to jakaś dziewczyna napisała, że w 4 dni się nauczyła, bo ćwiczyła 3 godziny. No zobaczymy. Ja się uczyłam od wczoraj, czyli jeden dzień minął. No i była widać różnica. Miałam taki mały rozkrok, a później miałam mega duży rozkrok, więc może to coś daje. Ale dobra, czytamy, jest teraz Star Stable, czytamy. Proszę Harper, klucz jest gotowy. Nie mam pewności, czy zadziała, gdyż nie jest to dokładna kopia klucza z obrazu. Klucz jest dość kruchy, więc może się złamać lub zniszczyć zupełnie zamek. Ale musimy podjąć to ryzyko. Czy wiem coś o Dolinach Złotych Wzgórz? Tak, wiem i z radością ci opowiem. Serio i będzie mi opowiadał. Dolina Złotych Wzgórz to bardzo wyjątkowe miejsce. To nie jest tylko mit, że duchy śniegu i inne niebezpieczne stworzenia się tam czają podczas zimy. To dlatego brama jest zamknięta. Ostatecznie 2 lata były w miarę bezpieczne, ale musimy starannie strzec terytorium. We wschodniej części doliny jest domek i pole należące do dziadka Justina. Tak? To prawda starego Jaspera.
Którego wcześniej poznałaś. Serio tam się przeprowadził? Dalej w dół, w zachodniej części i doliny znajdziesz wioskę Zachodni Przylądek. Jest tam bardzo ładnie, stajnia dla koni. Nigdy nie byłem tam osobiście, ale jestem pewien, że znajdziesz tam kilkoro przyjaciół, z którymi wpakujesz się w kolejne kłopoty. Na bank tak będzie. Dobrze, Harper, czas byś udała się do Doliny Złotych Wzgórz. Powodzenia. Mam nadzieję, że znajdziesz tam burmistrza i dowiecie się, dlaczego brama nie została w tym roku otwarta. Pamiętaj, że nie możemy mieć pewności, że klucz zadziała. Wygląda, że wytrzyma 3 próby. Wróć, jeśli się uda. Bądź ostrożna. Chyba się nie uda, wiecie? Bo ja ten klucz chyba miałam dostać od tego. Premiera? Tak się nazywa? To sama nie pamiętam. Południowa brama. Otwórz południową bramę, znajdziesz się bezpośrednio na północ od areny jeździeckiej baronowej. Okej, ja wiem, gdzie to jest. Nieraz tam jeździłam sobie i patrzałam. Ale mam nadzieję, że dzisiaj to odblokuję, a nie jutro. Bo ja chcę wam wrzucić ten odcinek. Przepraszam, że wam nie wrzuciłam wczoraj odcinku z Simsów, ale niestety nie nagrało mi się to. Wtedy się tak wkurzyłam, po prostu mi się nie nagrało. Nagrywałam tak normalnie, niby pokazywało się. Nie ma. I się wkurzyłam wtedy, naprawdę bardzo się wkurzyłam. Więc powiem wam jedynie to, że w Simsach zbudowałam ten, jak to się nazywa? Sklep. Będziemy pracować w sklepie i w poprzednim odcinku chyba mówiłam, że mamy dziecko, tak? Znaczy zaadoptowałam dziecko. To zbudowałam dla tej dziewczynki w podziemiach pokoik. Tam ma zabawki i tak dalej. Tylko tyle się działo. Przez cały odcinek. Pół godziny trwał. No bardzo długo trwał. O, jodłowego gaju za 30 minut. Nie można byłoby za 15, no. Czekaj, źle jadę chyba. Tak. Nie. Tak. Nie, tutaj. Jednak dobrze jechałam. Dobra, jedziemy. Może pojedziemy skrótem. No, może. To pojedźmy i zobaczymy.
Matko, ja nawet nie wiem, co ja wtedy powiedziałam przed chwilą. Co ja powiedziałam? O, jeszcze. Jeżeli ktoś by chciał wiedzieć, to tutaj była gwiazdka. O, tutaj w środku. Dokładnie w tamtym miejscu. Sama ją szukałam i znalazłam. I później pokażę wam, jak dostać się, jeżeli zdążę. Pokażę wam, jak dostać się na dach z tej ujeżdżalni, areny dla koni. I tam będzie gwiazdka, więc wam pokażę, gdzie była dokładnie. Trudno ją wziąć. Bardzo trudno. No i znowu mi się klucz. Widzicie, tutaj jest niewidzialny klucz. Nie działa. Nie działa. I teraz też nie zadziała. O. Klucz się złamał, ale zamek się otworzył. Brama jest otwarta, a Dolina Złotych Wzgórz stoi przed twoją... Cię kręcę. W końcu mogę tam wjechać. Jesteśmy w środku. Matko, ale to pięknie. Wiecie co? Do przylądka jadę. W tej chwili muszę tam jechać. Pamiętam, że tam był list ukryty. I do środy muszę się wyrobić i znaleźć te listy. Więc jedziemy tam. Przy okazji sobie pozwiedzam. A w którą stronę? Tak. Trafię tą drogą, okej. Ojeju, Dolina Złotych Wzgórz. Jezu, ale się cieszę. Most, przez który trzeba skakać. Akry Południowego Morza. I będę tu mogła dopłynąć z Four Pint, nie będę musiała kopytkami jechać. O, to drzewo z tamtej strony widziałam. Hejo. Ale tu ładnie. Ja nie mogę, będę musiała tutaj jeździć i sprawdzać. Bo ja tu się nie znam, ja tu przecież nigdy nie byłam, tak? Ło, co tam jest? Jakaś magia tu się dzieje. Dobrze jadę? No dobrze. Dobrze? Dobrze. I pojedziemy później tu, bo byłam ciekawa, co to jest. O Jezu, ale cudnie! I tutaj gdzieś powinien być list. Przy porcie. Skąd to wiem? No patrzałam, no. Ja tylko myślałam, wyglądała to jak gwiazdka w sumie. Uuu, tam się coś... Ja w ogóle... Jezu... Najpierw to wiecie co, ja sobie popatrzę tutaj na <laughs> różne rzeczy. No w końcu jestem tutaj... Uuu, pierwsza. Ta fioletowa ładna.
Już się dobrałam. Nie no, dobra, jedziemy. Później sobie popatrzę poza odcinkiem. Tylko gdzie to było? Chyba z tamtej strony. Nie, nie ten, tamten. Chyba. Bo tutaj widziałam joke. O, tutaj. Dobrze trafiłam? Dobrze, nie dobrze. Dobrze trafiłam. I teraz pytanie. Gdzie jest ten list? Najpierw do portu muszę dojechać, ale gdzie ten port jest? O, tutaj jest port. I pamiętam, że tutaj był list. No, no, no. Wioska Zachodni Przylądek, doki promowe. Właśnie odkryłam. Ble, ble, ble. Już to czytałam. Odkryłaś doki... Kurde, gdzie to było? Nie gadajcie, że już usunęli te listy, bo się załamię. I u tego pana będę musiała chyba oddać. A nie było go tutaj gdzieś? A może z drugiej strony? Nie no, muszę tutaj... Da się wjechać? Tak. Matko, ale co cudnie! Jeszcze zostało mi do odblokowania urodzajne hrabstwa. Już wszystko odblokuję. Pamiętam, że ten list będę musiała do tego chyba dostarczyć, wiecie? To pojedźmy z drugiej strony. Może tam coś będzie. Tak? No, tam. Może być, może. Tam coś będzie. A może jednak tutaj to... A może do tego? To ja nie pamiętam. Ej, skąd to zna moje imię? Kto przyjechał? Poczekajcie. Ktoś przyjechał. Aha, dobra. Tak jakby wujek przyjechał. Dobra, jedziemy dalej. Ale czekaj, ja chcę sprawdzić, skąd on zna moje imię? Co ty tam do mnie mówiłeś? Że hej Harper, skąd on zna moje imię? Czekajcie, tutaj i zakręcę i pojadę.
Dzień dobry.
Dobry, a wy co, jeszcze śpicie?
No co ty, jak nas za 20 minut.
Nie. Możecie teraz słyszeć.
No,
A nie, do tego mam.
No to na kaca.
no.
Gdzieś jedziesz?
Nie, ja to na wieczór wyjeżdżam. My jedziemy po dziewczyny zaraz będziemy do Poznania, żeby nocowały do się w kościele.
A, ty jak? Mężu, kolega przyjechał.
<laughs> Nie wchodzi.
No chodźcie na kawę chociaż, No na kawę
Nie no, jedziemy do sensu, bo...
Tak, jedźcie, jedźcie.
chociaż. 10 minut 15.
Uuu, stajnia. Konie są?
Znaczy ja to rozpiję.
Są.
Światło zgasło.
Są.
Nie wejdzie, jak nie wyjdzie.
O, tego chciałam. Tak, toleruję zimno.
Albo
Oh yeah. Tego se kupię, bo mnie się w ogóle rodzaj podoba, jeszcze odporny na zimno. Będę mogła nimi jeździć.
O, pa jaka pani za wygranie. O, no wiesz co.
Wiesz co, mi się śmiać dzisiaj rano chciało, że on dwa jedli śledzie, a tam przy stole wiejskim było tyle wędliny.
W złym momencie przyjechali. W bardzo złym momencie przyjechali. Tutaj też. Ojeju! O, to jest cudnie. Ale dobra, nie będę się już tu opindalała, później pozwiedzam. Muszę znać okolice, tak? Ale tu ładnie. Kurde, co ty nie? Powiedzcie, żeby ta Iza i Natalka nie przyjechały przypadkiem. Błagam, bo nie mogę iść teraz. A jeszcze sprawdzę, co w kawiarence sprzedają. Uuu, kokardki sprzedają. Uuu, to ładne. Kwiatusz. Przyjechały. Wyjdę do nich później. O Jezu, serduszka! A kupię sobie na później. Hehehe. Nie, dobra. Jedziemy do tych zadań. Bo ja tu patrzę, patrzę. Ja sobie pozwiedzam później sama. Nie będę was zanudzała zwiedzaniem tam. Ale jeżeli chcecie, żebym pozwiedzała, no to powiedzcie w kolejnym odcinku. Na kolejny odcinek mogę wam nagrać zwiedzanie. Oczywiście, bo ja sama tutaj się nie znam. O, wiem, w kolejnym odcinku poszukamy gwiazdek. Jak myślicie, fajnie będzie? Ja tam już będę szukała, ale nie będę ich zbierała. Dobrze ja jadę? Dobrze jadę. Dobrze? Dobrze. Na pewno? Na pewno. <laughs> A teraz którędy? Po prostu tą drogą i tyle. Okej. Mam katar od wczoraj. Kurde. Jeszcze wczoraj się skaleczyłam w usta. Popękały mi w ogóle od środka i u góry nad górną wargą się uderzyłam i mam tak jakby przecięte.
Po prostu cudnie. Ja to mam szczęście. Uuu, tutaj jest ta arena. Ty serio tak szybko ją znalazłam? To nie będzie to tak trudno tu przyjechać. Ja skręcę tędy. I tutaj jest obok, o. Tam będą mistrzostwa. Tak, w końcu mogę tu na mistrzostwa przyjechać. Jej! Dobra, ale jedziemy zrobić zadanko. Tędy chyba. Tak? A no tak, bo to tego Jaspera... <laughs> Idealnie tak samo. Czyli Jasper jest tu. Cześć Jasper, jak ja cię dawno widziałam. Harper, jak się masz? No jak się masz? Harper, witaj na dyniowej farmie Wschodniej Polany. W końcu znów się spotykamy. Nie mogę ci się nadziękować za uwolnienie mnie od nienawiści i goryczy, które nosiłem w sercu przez 20 lat. I jak się okazało, zupełnie bez powodu, w końcu otrzymałem szansę, by być szczęśliwym. Nareszcie mogę zrealizować moje największe marzenia. Handel dyń. Założę się, że zastanawiasz, co tu robię w Dolinie Złotych Wzgórz. Tak, co tu robisz? Widzisz, Harper, odkąd uwolniłaś mnie od nienawiści, nie potrzebuję już strzec swoich ziem przed sąsiadami. To całkowicie twoja zasługa. Więc oto moja dyniowa farma, niestety trochę podłupana i zaniedbana. W końcu nie było mnie tu przez 20 lat, ale teraz nadszedł czas, by zrobić tu porządek i posadzić najlepsze i najsmakowitsze dynie w Jorvik. Uuu, fajnie, bo dzisiaj nie będę miała co robić. Jest mnóstwo ciekawych rzeczy do zrobienia tu na mojej farmie, jeśli masz czas, oczywiście. I oczywiście, jeśli mi pomożesz, będę miał więcej dodatkowego czasu, a wtedy zajmę się transportem w okolicy dla ciebie i twojego konia. Uuu, tak bardzo chcę. Na przykład tam i z powrotem do wioski rybackiej. To co i twojego konia, na przykład tam i z powrotem... Dobra, to co trzeba zrobić, to nie tylko praca, to też mnóstwo zabawy. Mam kilka ekscytujących tras jeździeckich, które muszę być ustawione i przetestowane. Zapłacę ci też więcej niż normalnie płaci się na farmach. To co powiesz? Jasne, że ci pomogę, Jasper. To świetnie, że trochę tu pomożesz. Tak się cieszę. Też się cieszę, bo ja lubię.
Ja piernikam, nie chcę ci pomagać. <laughs> Nie no, chcę. Zastanawiasz się, dlaczego brama pozostaje zamknięta, mimo że zima się skończyła. Też o tym myślałem. Widziałem wielu jeźdźców po drugiej stronie bramy, którzy chcieli wjechać do Doliny Złotych Wzgórz. Było też mnóstwo transportów, które musiały zawrócić. Co za bajzel. Ale wiem, kogo powinnaś o to zapytać. A będzie to burmistrz Klus z wioski zachodniego przylądku. Klus jest odpowiedzialny za klucz do miasta, który otwiera bramę. Trafisz do niego jadąc tak długo, jak się da na zachód, złotą drogą, ale nie wjeżdżaj do lasu złotych liści. Ciężko potem znaleźć z niego drogę powrotną. Wiesz co, ja już tam przed chwilą byłam. Ale później mogę się zapytać w sumie. Kurczaki. System nawadniający nie działa. Podejrzewam, że powodem jest zbyt wiele dziur w wężach, skoro nie były używane przez tyle lat. Przy tylu dziurach żadna woda nie dotrze do spryskiwacza. Weź wodoodporną taśmę i zalep dziury i zobaczymy, czy to pomoże. Co? Zraszaczem. O. Bo w sumie wiecie co, ja tego nie przeczytałam, tak pomyślałam. Może to zraszacze były. O, widzicie? I tutaj jest. Bo mnie się zepsuło tam coś. Ale dobra, pomogę, jasno, że pomogę. Za to przecież pieniążki też dostaję, tak? I nowy poziom. Właśnie za niedługo będę już miała 16 poziom. 16, w którym powinnam wtedy odblokować Dolinę Złotych Wzgórz. Ale nie, po co? No i tak się bardziej cieszę na Dolinę Złotych Wzgórz niż na to. Ale i tak tutaj jest cudnie. Bo w sumie, zraszacze działają. I tu, uważaj. O, tutaj jest. O, i tutaj mistrzostwo. No już tylko rajdy. Jodłowego gaju za 15 minut, ale za 15 minut już kończę. To z pewnością wystarczy. Teraz spryskiwacze działają jak należy. Dobra robota, Harper. A thank you very much. To jeździecki wokół mojej dyniowej farmy przez te wszystkie lata prawie się rozpadły. Mogłabyś rzucić okiem i zobaczyć, które przeszkody stanowią zagrożenie i trzeba je naprawić lub wymienić. Zaznaczyłem je na mapie. Pomarańczowe kropki, żeby łatwiej mogła je znaleźć. Wróć do mnie i daj znać, jak wyglądają. Mhm, jasne. A gdzie ta mapa? Nie dał mi mapy.
No dobra. No tutaj jest mega przeszkoda, której na bank będzie niebezpieczna, chociaż w Jodłowym Gaju jest tego mnóstwo. To jest zwłaszcza niebezpieczne. I tam. No i to też, bo tego się nie da nawet przeskoczyć. Widzicie? Ja nie mogę, aż koń się zranił. O i tutaj. Tego na bank się nie da przeskoczyć. Nie będę nawet próbowała. W ogóle tutaj masz zaniedbane chwasty rosną ci wszędzie. Ciup, ciup. No i nie przeczytałam! Złotolistni. Na pewno wiesz, że używamy dyń podczas wielkiego corocznego festiwalu Halloween. Ludzie wycinają przerażające i zabawne twarze w dyniach. Umieszczają w nich świeczki i używają ich jako dekoracji. Zgodnie z tradycją dynie trzymają złe duchy z daleka od domu. Znalazłem sposób, by uczynić je bardziej, jakby to powiedzieć, uduchowionymi. Kiedy dynie rosną, nawożę je prochami duchów. Prochy duchów zostają za sobą zimowe duchy, które kiedy przychodzą szlakami w zimie. Prochy duchów można łatwo znaleźć w całej Dolinie Złotych Wzgórz. Znajdź trochę prochów duchów i rozpyl je na dyniach. Wróć, kiedy skończysz. Gdzie ja to mam? Na dyniach chyba, tak? Chyba na dyniach. Obok dyń. No ale ja nie mam takiego czegoś. Ale ja nie mam dyń. Co to tajemnica południowej bramy? Wyruszaj tą drogą. Dawaj tam. Poszukaj małych kupek prochu. Aha, bo ja to na pewno mam znaleźć. A może to być w środku? Na przykład? Nie to. Nie to chciałam kliknąć. Tutaj w środku na przykład może być? Bo ja tam nie wiem, gdzie mogę tego szukać, ale tutaj w końcu jest... Nie. Czyli spadam. Gdzie tu mogą być te prochy? Ktoś mi powie? Kubki prochu. A jest napisane na przykład gdzie? Małych kupek prochu duchów na łąkach wokół farmy Jaspera z dyniami. Poszukaj małe.
4 kubki i użyj ich na dniach. Aha, czyli ja to mam się. Tak jakby obok dyń. Tutaj potrzebna kubka. No, mówili, że wokół, tak? Ty, to ja nie wiem, gdzie ja tego mam szukać. Ja w ogóle jestem tam niezdara. Nie mam pojęcia w ogóle, gdzie szukać. No ale tak jakby to były na tam, na dnia. Podejrzane. Tak jakby tutaj były. Ale tu nie, to też nie. Gdzie te kubki, no? Ty, nie mam pojęcia. No bo, dobra. Co tu jest napisane? Proch duchów. Poszukaj małych kupek prochów duchów na łąkach wokół farmy. Czyli tam. Tak myślę. Bo tutaj łąka jest, więc mówili na łąkach, tak? Tu na łąkach będę szukała. I tak nie zdążę, więc wiecie co? Ja się z wami żegnam. Z tej strony była Kalisia Game. Nie w tym kapeluszku. Gra i ze mną była oczywiście Harper i Moonlove, nasz kochany konik i nasza kochana postać. Ja wam mówię papaski, naraski, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zobaczymy się pewnie w Simsach. Pa!